Witam Cię w ostatniej lekcji naszego minikursu, w której opowiem Ci, co musisz zrobić, aby zdobyć uwagę naprawdę najbardziej zajętych i wpływowych ludzi. Tak się składa, że takie osoby też czytają social media, być może byś chciał zrobić z nimi jakiś projekt, umówić kontakt, pomóc im w jakiś sposób, czy na przykład zaprosić do podcastu. Ja w ten sposób pozyskuję wiele osób do różnych współprac, pozyskuję też osoby do mojego podcastu, do moich wywiadów. Są to różne osoby, są to zajęci przedsiębiorcy, są to osoby z listy Forbesa, też się zdarzyło. Są to naprawdę dobrzy seryjni przedsiębiorcy, są to ciekawi właściciele startupów, są to ogólnie fenomenalni i ciekawi ludzie, których w żaden inny sposób pewnie bym nie miał okazji poznać lub których godzina czasu kosztuje kilkaset, a nawet kilka tysięcy złotych lub w ogóle są niedostępni. Więc jak podejść do tego procesu e, nawiązywania kontaktu z naprawdę najbardziej zajętymi V I P-ami w social media? W pierwszym kroku należy zbudować relację, jakąś bliskość z taką osobą, bo zauważ, że my od lat ludzie gdzieś tam przy ognisku rozmawiamy, budujemy relacje i tak to działa. Nie można tu być pochopnym, nie można wymuszać od razu małżeństwa, czy liczyć, że ktoś się zgodzi, jeżeli nie będzie miał z tobą zbudowanej żadnej relacji albo w ogóle cię nie zna. Szczególnie jeżeli dana osoba gdzieś jest dalej od ciebie w życiu, czy chcesz od niej coś więcej, no to ta osoba też musi zobaczyć w tym wartość, bo tak jak mówiłem w poprzednich lekcjach, nikt nie interesuje się tobą, każdy z nas interesuje się sobą, każdy z nas myśl, każdy z nas myśli o tym, co on zyska na tym. Więc jeżeli coś od kogoś chcesz, to musisz tą osobę dać na piedestał i nie chodzi mi tutaj o jakieś wchodzenie w tyłek, nie chodzi mi tu o jakieś marne pochlebstwa, chodzi mi o szczere uznanie i szczerą chęć pomocy tej osobie, szczerą chęć dania wartości tej osobie. Siebie dajesz na drugim miejscu, ale dążymy do sytuacji, kiedy każdy z was wygrywa. Przy czym ta osoba musi widzieć, że ona też wygra, no bo jeżeli nie ma czasu, robi mnóstwo rzeczy, to musisz naprawdę ją czymś zainteresować, jakimiś ciekawymi, interesującymi faktami dla niej i dać jej wartość, a później sam na tym zyskać. Nie możesz pokazywać, że ty chcesz od tej osoby czegoś, żeby samemu na tym skorzystać, no bo jak to jest? No ty zgłaszasz się do jakiejś osoby i mówisz, ej, pomóż mi, ej, zrób to dla mnie to. No tak to nie działa. Tak więc możesz to zrobić poprzez wchodzenie w interakcję z taką osobą, pisanie komentarzy i na przykład nie chodzi tutaj o komentarze typu fajne, ogień, fajne, rakieta, super wpis. Takie komentarze nic nie wnoszą do życia odbiorcy, ani nie wnoszą nic dla jego społeczności. Musi to być coś wartościowego dla niej. Kolejnym takim metodą jest zostawienie kilku lajków. No jeżeli zostawisz kilka lajków od czasu do czasu, no to się wyświetlisz, ta osoba może cię skojarzyć. Takim master poziomem jest zrobienie jakiegoś wpisu o tej osobie, o jej produkcie. To na pewno zwróci jej uwagę, jeżeli zrobisz to dobrze, szczerze i zrobisz to tak jak należy, no to zwrócisz jej uwagę. Tylko jeżeli nie masz żadnego celu, żeby pisać do takiej osoby, no to też jest bez sensu. No i pamiętaj o tym, że w tym przypadku mniej znaczy więcej, no bo nie chcesz wyjść na stalkera, nie chcesz wyjść na jakiegoś psychofana, nie, chcę, nie chcesz wyjść na jakiegoś creepa, bo takie coś skończy się tym, że ta osoba cię po prostu zablokuje i tyle będzie z twojego całego procesu, tego byśmy nie chcieli. Kolejną rzeczą jest to, że jeżeli piszesz do takiej osoby w mediach społecznościowych, to musisz stworzyć dobrą strukturę takiej wiadomości. Jeżeli chcesz zwrócić uwagę, wyróżnić się, bo im ta osoba jest bardziej popularna, im robi więcej rzeczy, tym więcej wiadomości ma w skrzynce, więcej osób do niej pisze, więc po pierwsze musisz zbudować tą bliskość, A po drugie, musisz odrobić pracę domową i tak jak mówiłem, że copywriting składa się w osiemdziesięciu procentach na researchu, tak samo tutaj, bo to też jest copywriting, to też są komunikaty. Więc bez dobrego researchu nie masz po co wysyłać takiej wiadomości. Twoja wiadomość ma się wyróżniać. Ma poka- masz pokazać tej osobie, że piszesz do niej w konkretnym celu i piszesz konkretnie do niej, że to nie jest wiadomość wysłana do stu osób, których pewnie ona ma w skrzynce pełno. Chcesz pisać, nie chcesz pisać takich wiadomości jak wszyscy, bo jeżeli wszyscy piszą wiadomości, które są bezskuteczne, to jeżeli będziesz pisał takie same wiadomości, no to jakie będą twoje wiadomości? No też bezskuteczne. My chcemy się wyróżnić, sprawić, że osoba kliknie, przeczyta od początku do końca zainteresowana i na końcu podejmie konkretną akcję, czyli umówi się z tobą na kawę, umówi się z tobą na kola, wystąpi w twoim podcaście, wstaw tutaj dowolny cel. Musisz dokładnie przeszukać takie, przeszukać internet, przeszukać różne rzeczy, media tradycyjne i znaleźć rzeczy, które zaciekawią twojego odbiorcę na tyle, że będzie chciał pisać dalej lub słuchać. Musisz to przedstawić w swoim mailu, znaleźć jakieś punkty wspólne, być może. Na przykład może chodziłeś z daną osobą do wspólnej szkoły, znacie wspólne, macie wspólnych znajomych, być może macie wspólne zainteresowania, być może macie wspólnego dentystę, być może mieszkaliście w jednym mieście lub studiowaliście na jednej uczelni. To są punkty, które mogą zdobyć uwagę osoby, które pokazują, że wiesz coś o tej osobie i że nie piszesz do niej tak z czapy. Więc to jest mega ważne i warto szukać takich punktów. Pamiętaj, żeby twoja wiadomość była krótka, konkretna, jasna i prosta, bo jeżeli zrobisz opowieść swojego życia, taki elaborat, to nikt tego nie przeczyta, oni nie mają czasu. Musisz dać konkret tej osobie, dać jej wartość. Tylko wtedy taka wiadomość zadziała. I pamiętaj, że czasem to, że wyślesz jedną wiadomość, to nie znaczy, że to już jest skreślone, bo jeżeli dana osoba ci nie odpisze, a dostaje dziennie na przykład sto wiadomości na skrzynkę, no to możesz gdzieś tam zaginąć. Dlatego chcemy się wyróżnić, dlatego też budujemy tą bliskość, ale może i tak tak być, że to się nie uda, bo to jest gra liczb, statystyka, ale nie poddawaj się, nie pal mostów. Musisz pisać do skutku, dopóki ta osoba nie napisze, że spadaj, to nie musisz się martwić. No ja na przykład załatwiając na podcast Kubę Biela, którego też bardzo pozdrawiam, to ja do Kuby pisałem od trzech albo czterech miesięcy. Za każdym razem to się nie udawało. Kuba nie powiedział mi, przestań do mnie pisać. Nawet jak jeżeli miałem takie wrażenie, to od czasu do czasu się przypominałem. E, budowałem cały czas z nim tę relację, aż w końcu obiecałem mu, że zrobię wywiad, który będzie inny od tych, które miał. Zadam mu inne pytania, że będzie ciekawiej. Wysłałem mu przykładowe pytania i Kuba się zgodził. Nie paliłem mostu, nie psułem tej relacji, budowałem ją i szedłem po swoje, bo dopóki odbiorca się nie powie spadaj, nie pisz do mnie, albo ci nie zablokuję, możesz to robić. Oczywiście mniej znaczy lepiej, pamiętaj i nie rób tego w nachalny sposób. Nie możesz przekroczyć granicy dobrego smaku i zawsze dawaj odbiorcy łatwe wyjście z takiej sytuacji. Na przykład możesz napisać, rozumiem, że nie jesteś zainteresowany, nadal jestem twoim wielkim fanem, fanem twojej pracy i być może kiedyś zrobimy coś wspólnie, nie pal tych mostów. Pamiętaj o tym, żeby zawsze robić dobre pierwsze wrażenie i dopasować swój styl komunikatu, język do odbiorcy. Inaczej będziesz pisał do profesora na S G H, a inaczej do na przykład mnie, do freelancera jakiegoś, który jest dość luźnym człowiekiem z luźnym podejściem do życia. Więc do mnie nie musisz pisać jakichś wymyślnych rzeczy, panie profesorze, panie, panie Robercie, bo po co?
Więc to też jest turbo ważne. I z tym Cię dzisiaj tu zostawię. Jeżeli miałbyś jakieś pytania, to standardowo zapraszam, tego jest znacznie więcej, ale to są takie prawdziwe podstawy, które Ci po prostu w tym pomogą. Ja nazywam się Robert Szewczyk i miło było mi Cię pouczyć tych podstaw, a po więcej standardowo zapraszam na eduweb, są moje kursy, moje sprinty, więc jeżeli chcesz się nauczyć copywritingu pod moimi skrzydłami, chcesz dowiedzieć się więcej, to wszystkiego dowiesz się w kursie, link pewnie znajdziesz w opisie. Ja Ci bardzo dziękuję, siemanko i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!